Dzisiaj przeczytałem ciekawostkę. W Europie 13% emerytów pozostaje aktywnych zawodowo. W Polsce jest to odsetek na poziomie 13,1. To mimo wszystko dosyć sporo, mając na uwadze, że ja podejrzewam, że też spora część właśnie tychże emerytów dorabia sobie na czarno po to, żeby mieć środki właśnie na leki, opłatę rachunków i tak dalej, i tak dalej. I teraz najwyższy odsetek mamy na Łotwie, Litwa też wysoko, Estonia, tam mamy powyżej 40% aktywnych zawodowo po przejściu na emeryturę. No i te dane chyba jasno pokazują, że mamy czasy, jakie mamy, ceny są stosunkowo wysokie w porównaniu do tych świadczeń, które otrzymujemy, więc warto pomyśleć w pierwszej kolejności o poduszce finansowej, ale to jest odrębny temat, ale właśnie o odłożeniu sobie środków na tę emeryturę, żeby już w końcówce życia, kiedy nasz organizm jest po prostu słaby, zmęczony tymi kilkudziesięcioma latami właśnie życia, mieć jakieś środki i żeby sobie po prostu już odpocząć i dać spokój.